Z takim zastrzeżeniem, że trzeba uważać na to, co organy mogą wymyślić. Tak? Pojawił się ten pogląd o tym, o którym mówiłam wcześniej, że faktura przed dostawą tak naprawdę nie generuje obowiązku podatkowego, więc tutaj też trzeba uważać, czy organy nie wymyślą czegoś innego i nie wpadną na jakiś inny pomysł. Natomiast w sytuacji, gdy na przykład nie mieliśmy tego prawa do odliczenia na nabyciu danych towarów i potem je nieodpłatnie darujemy w ramach wewnątrzwspólnotowej dostawy towarów, to wówczas nie mieliśmy prawa do odliczenia na wstępie, wewnątrzwspólnotowa dostawa towarów nie powinna podlegać opodatkowaniu VAT-em. Natomiast są też te wyjątki, o których Państwo pewnie bardzo dobrze wiecie, które się znajdują w artykule 7 ustawy o VAT. Mam tutaj na myśli głównie próbki i prezenty małej wartości i one też mają zastosowanie do WDT-ów. To znaczy, jeśli byśmy w ramach WDT-u dokonywali dostawy próbki, to wówczas możemy wyłączyć taką dostawę spod reżimu VAT-u. Podobnie jest w ramach prezentów małej, małej wartości, czyli tych prezentów, dla których obecnie koszt, jednostkowa cena nabycia, jednostkowy koszt wytworzenia nie może przekraczać 20 zł netto, albo takich prezentów małej wartości, dla których prowadzimy ewidencję tożsamości obdarowanych podmiotów i te prezenty nie przekraczają w danym roku 100 zł, to wówczas też możemy skorzystać z tego wyłączenia dla dostawy towarów i uznać, że taki WDT nie jest wówczas, nie podlega wówczas opodatkowaniu VAT-em. I to, o czym się zapomina czasem, to jest tak, że z samej definicji z VAT-u będą wyłączone tak zwane towary niekonsumpcyjne. Czyli takie towary, których jakby nie można skonsumować. VAT jest podatkiem od konsumpcji tak naprawdę, wobec czego z założenia towary niekonsumpcyjne, ich dostawa, czy to darowizna, czy zwykła dostawa, nie będzie podlegała opodatkowaniu VAT-em. Tutaj nie ma znaczenia, czy mieliśmy prawo do odliczenia na wstępie, czy go nie mieliśmy. Towary niekonsumpcyjne, tutaj podaliśmy przykład na przykład ulotek i broszur. One z samej swojej definicji nie podlegają opodatkowaniu VAT-em. Tutaj mamy schemat tak zwanego nietransakcyjnego przemieszczenia towarów, czyli tego przemieszczenia towarów własnych, o którym już wspominałam. I tutaj widzimy, że ten schemat nam się troszkę zmienił. Mamy w Polsce spółkę A i mamy w Czechach dokładnie tę samą spółkę A. Czyli widzimy dokładnie, że to jest przemieszczenie towarów własnych. Polska spółka przemieszcza towary należące do własnego przedsiębiorstwa, na przykład, tak jak w naszym przykładzie, na terytorium Czech.
I taka nietransakcyjna dostawa towarów, ona się zachowuje dokładnie tak, jak, dokładnie, bardzo podobnie do tego, jak się zachowuje dostawa transakcyjna, czyli też mamy prawo do zastosowania do niej stawki 0% VAT i powinniśmy w kraju, do którego przewozimy towary, rozpoznać bliźniaczą transakcję, czyli transakcję WNT. To, co jest ciekawe, to jest kwestia dotycząca momentu powstania obowiązku podatkowego. Zasadniczo, z uwagi na to, że dochodzi do przemieszczenia towarów własnych, nie dochodzi do sprzedaży,